TABLETKI zmian. Stosuj od poniedziałku do piątku o 21:00 na kanale Mediteusz. Tabletki zmian. Na dobranoc. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy. Kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki. Witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Tabletki zmian, odcinek 17. Odcinek 17 traktujący o mudrach. Dzisiaj jedno z najważniejszych pytań, jakie pojawiło się w mailach do mnie od momentu, kiedy zaczęliśmy emisję Tabletek Zmian. Medytacja i mudry. Łysy, jak medytować z mudrami? Co robić, żeby mudry przynosiły zamierzony efekt i w medytacji działały tak jak trzeba? Czy koniecznie trzeba medytować z mudrami, czy wystarczy je po prostu trzymać? I jak to robić, bo jak mówisz, jedne mudry przeenergetyzowują, a inne tego nie robią i jak w medytacji będę siedział, siedziała przez ileś tam, to na pewno się przeenergetyzuje. No więc dzisiaj odpowiedzi na te ważkie pytania, ponieważ wielu, ale to wielu napisało takiego maila. Na samym początku odpowiedzmy sobie na proste bardzo pytanie. Czy medytacja z mudrami to medytacja? I tak, i nie. W momencie, kiedy siedzisz z mudrą w kwiecie lotosu i nie wizualizujesz, tylko pozwalasz swoim myślom płynąć tylko i jedynie, jesteś obecna, obecny tu i teraz, mówimy wtedy o medytacji. W momencie, kiedy łapiesz mudrę i zaczynasz wizualizować, czyli jakby wzmacniać jej działanie, przekazywać, że ona oczyszcza, coś robi w twoim organizmie albo umyśle, no to już trochę nie jest to medytacja. Nazwałbym to transem hipnotycznym albo wizualizacją w hipnotycznym transie. Dlaczego? Dlatego, że są trzy szkoły. Jedna mówi, że medytacja to tylko taka, gdzie się siedzi w kwiecie lotosu i to jest typowo wschodnia medytacja. Jesteś obecna, obecny, twoje myśli płyną, nie przywiązujesz do niej żadnej wagi, pozwalasz na bycie, na spokojny oddech, na zrelaksowanie i tak dalej. To jest medytacja według wielu. Trans hipnotyczny, medytacja dynamiczna, prowadzona, ja nie lubię tego słowa, to jest ten stan, w którym umysł bardzo podobnie zachowuje się, przynajmniej na wykresie elektroencefalografu, do tego stanu, w którym jesteśmy w medytacji. Jednakże zauważ, że nie pozwalasz swoim myślom płynąć swobodnie, tylko wizualizujesz, czyli nadajesz jakiejś dynamiki medytacji. I teraz co zrobić, żeby medytować z mudrami i żeby to przynosiło jakiś zamierzony efekt?
Posłuchaj bardzo uważnie. Mudry to energetyczne gesty, jak już wiesz, które przynoszą dobrostan nam jako ludziom przez samo trzymanie ich, aktywowanie, czyli łapanie i używanie tychże mudr dla określonych partii ciała, albo dla samopoczucia, albo dla umysłu. I to niezaprzeczalny fakt. Wielu na tym kanale sprawdziło, że mudry działają. I teraz co zrobić, żeby nie przegrzać mudrą stanu hipnotycznego transu, medytacji prowadzonej, a zarazem jak tego użyć, czyli mudry, do tego, żeby działała dla dobrostanu. Bardzo prosto. Otóż wybierasz mudrę, która jest konieczna ci do tego, żeby zrobiła coś w twoim umyśle albo ciele. I to jest podstawa tego całego procesu. Jeżeli tę mudrę wybierzesz, to łapiesz daną mudrę, oddychasz bardzo spokojnie i głęboko, skupiasz się na oddechu, relaksujesz ciało i umysł. I w momencie, kiedy osiągniesz stan relaksacji, odprężenia, wyobrażasz sobie, musisz wiedzieć oczywiście uprzednio, jak działa dana mudra, co ona robi, jak ona funkcjonuje i do czego została przeznaczona. I wtedy, kiedy już to wiesz, łapiesz tę mudrę i łapiąc tą mudrę wizualizujesz, że oto naprawie ulega to i to, poprawie ulega ta część ciała, albo ta część umysłu, albo umysł, odprężasz się, równoważy się energia, te wszystkie rzeczy, do którego jest przeznaczona dana mudra. I teraz powstaje pytanie, no bo są mudry, które silnie energetyzują, prawda? Które silnie energetyzują i Łysy mówił niejednokrotnie nie przegrzej. Takimi mudrami, którymi można siebie przeenergetyzować. Otóż w stanie medytacji, jak wiesz, możesz wyrazić pewien stan, czyli pewne postanowienie, może tak, pewne postanowienie, że ty oto w tym stanie tego transu hipnotycznego, tej wizualizacji, tej twórczej, bycie w twórczej przestrzeni swojego umysłu, decydujesz, że będziesz robiła to robiła przez załóżmy kwadrans, robił, robiła przez 15 minut i ta mudra zasili twój organizm, zrównoważy albo deenergetyzuje do koniecznego zasobu, do koniecznego poziomu. Nie więcej, nie mniej. I to jest wszystko. Tak naprawdę wielu się zastanawia dlaczego. No bo zobacz, jak używamy mudr tak normalnie w codziennym życiu, jadąc w tramwaju, nie wiem, w autobusie, spacerując gdzieś, trzymając niejednokrotnie mudry w kieszeniach, no to nie wyrażasz zazwyczaj postanowienia o czymś. I teraz ktoś powie, kurde Łysy, no jak ty się odpaliłeś, to jak to, ja sobie tu mogę postanowić, a tu sobie nie mogę postanowić? No możesz. Jednak jest taki wentyl bezpieczeństwa, bo wielu tego nie robi. Wielu tego nie chce zrobić z jakiegoś powodu i zapomina, że można sobie określić pewną rzecz poprzez sugestię, którą podrzucasz do swojego umysłu. Zobacz, mudra to pewien gest energetyczny, który działa na nas, ale nic nie dzieje się bez naszego świadomego przyzwolenia, prawda? Więc jeżeli na to pozwalasz, no to tak się dzieje, ale jeżeli dajesz sugestię i w tę sugestię wierzysz i podtrzymujesz ją, no to trochę się zmienia sytuacja. Wracając do medytacji, pojawiło się pytanie, czy można medytować albo transować z mudrami, no bo to nie jest tak do końca medytacja, jeżeli jest kierunkowa.
Z muzyką relaksacyjną? Oczywiście, że tak. Tu nie ma żadnego przeciwwskazania. Jednakże zwróć baczną uwagę, że medytacja z muzyką relaksacyjną to nie jest tylko szum informacyjny, który dociera do twoich uszu z głośniku albo słuchawek. Ten szum, ta muzyka angażuje twój umysł. I teraz zastanów się, czy warto zaprzątać sobie jeszcze i wrzucać do tego naszego komputera kolejne dane do przetworzenia, czyli jakby tu jest twój przelot, twoja medytacja, twoja wizualizacja, twoje sugestie, twoje kierunkowanie energii, że naprawia się to, naprawia tamto, harmonizuje to, harmonizuje tamto. I jeszcze chcesz zaangażować umysł i zmysł słuchu do tego, żeby słuchał i żeby analizował to, co do niego dociera. Ludzie nie zdają sobie sprawy, że to nie jest tak, że muzyka w medytacjach jest tak sobie. One jak są robione medytacją dynamiczną, jak są nagrywane na przykład na YouTube czy na jakieś inne platformy, one są specjalnie tak zrobione i nie dlatego, żeby ktoś sobie słuchał jakiejś ładnej muzyczki, tylko dlatego, żeby po wejściu w bardzo głęboki hipnotyczny trans, a tego dotyczą medytacje dynamiczne, nie było efektu takiej pustki. W momencie, kiedy ty transujesz z mudrami, to zazwyczaj nie robisz tego po godzinie, półtorej, dwie, tylko to jest kwadrans, 20 minut, może 10. Więc tutaj ja bym był sceptyczny, a raczej nawet bym nie polecał słuchania muzyki relaksacyjnej, ale jak ktoś lubi, jak ktoś uważa, że mu to nie robi żadnego problemu, to tak. Jeszcze, ile razy transować z mudrami? I tutaj też nie ma przeciwwskazania. Jedyna sprawa to jest pamiętanie o tym, że mudra ma swoje określone działanie. Wiele mudr energetyzuje, więc żeby nie przegiąć przysłowiowej pały przez dzień, można to robić nawet 3 razy dziennie. Tylko za każdym razem przed rozpoczęciem takiego procesu, przed skupieniem, wychillowaniem, uspokojeniem się, zrelaksowaniem, należy sobie właśnie wrzucić tę sugestię, że mudra, którą stosuję, doenergetyzuje, zrobi, czy tam cokolwiek ona innego robi, w stanie, w jakim jest to konieczne dla mojego ciała i umysłu. I to jest tyle. Naprawdę. Ta reguła nie pojawia się w momencie, kiedy my trzymamy mudry, tak jak powiedziałem, w życiu codziennym, bo to też nie ma sensu. No bo wiesz, jak jedziesz do pracy w tramwaju i trzymasz sobie jakąś tam mudrę, na przykład prana mudrę w kieszeniach, żeby nikt nie widział i ona też działa fenomenalnie wtedy, no to nie musisz dawać takiego założenia, bo prawdopodobnie podróż do pracy potrwa tam, nie wiem, 15-20 minut, wyjdziesz z tego tramwaju, autobusu, czy czymkolwiek tam jedziesz i tyle. To jest takie delikatne BHP. I teraz pytanie, czy mogą dzieci transować z mudrami? Mogą, tylko nie wiem, czy dziecięca podświadomość i dziecięca wyobraźnia nie jest na tyle bogata żeby dawać takie narzędzie oprócz samej mudry, oprócz samego działania mudry dziecku, żeby sobie coś dopowiadało. Nie masz wpływu na to, co to dziecko sobie zhalucynuje, wymyśli, co sobie tam zrobi. Więc ja bym był sceptyczny do tego momentu, kiedy dzieci są kumate, czyli możesz z nimi porozmawiać, jak to działa. Tacy, nie wiem, 15, 16, 17-latkowie. Chociaż tutaj też często zdarzają się takie akcje, że dzieci chcą sobie coś wkręcić, bo a to starzy podpowiedzieli jakieś dziwne gesty, one robią to i to, to jeszcze sprawdzę, jak to działa. No, nie sprawdzajmy takich rzeczy z energetyką ciała i z umysłem, no bo to nie prowadzi do nikąd. Ale jeżeli jesteś pewna, pewien swojego harmonicznego, czyli dziecka, córki, syna, to możesz z nim porozmawiać, jak to działa i jak to robić i żeby sobie nie wkręcać pewnych rzeczy. Kolejny patent. Ktoś zapytał, czy jego mama tam 87-letnia może sobie mantrować, mudrować, czy może sobie mudrować i wizualizować z mudrami. Oczywiście tutaj nie ma żadnego, słuchajcie, nie ma żadnych przeciwwskazań. Jedynym przeciwwskazaniem, jakie jest do tego, aby używać medytacji dynamicznej w połączeniu z mudrami, jest stwierdzona choroba psychiczna, jakaś schizofrenia czy coś takiego. I też niekoniecznie, że nie można, tylko skonsultowałbym to wtedy z lekarzem psychiatrą z prostego powodu. Ludzie w takich stanach, z takim deficytem często mają jakieś mylne wyobrażenie o tym, co robią. I tu można sobie nabałaganić trochę, ale poza tym mudry, słuchajcie, mudry są bardzo bezpieczne. Mudrami nie jesteś w stanie nic zepsuć tak naprawdę. Jedyne, co możesz zrobić, to przeenergetyzować się, no ale te przeenergetyzowanie, czyli jakieś zawroty głowy, jakieś szumienie i tym podobne rzeczy, one mijają po 5-7 minutach, także to też nie jest jakaś taka sytuacja, że wiesz, że sobie przegniesz pałę z mudrą i okaże się, że cię trzyma 5 dni potem, no bo tak nie jest. Co jeszcze? Kolejne bardzo ważne pytanie, które pojawiło się niejednokrotnie. Jak jest w końcu z książkami w Polsce? No, tak jak powiedziałem, wiele książek namawia do medytacji. Zresztą zobacz, wszystkie stany medytacyjne w jodze, tam też są mudry. Ale wracając do książek. Polskie książki, pomimo tego, że ja je polecam, no bo są jedynymi książkami, które można polecić tak naprawdę do mudrowania, są taką wodą po parówkach trochę. I jest bardzo wiele sprzeczności, dlatego że pomieszano mudry starochińskie, mudry indyjskie, mudry tybetańskie, wymieszano ze sobą. Z jakiegoś powodu, nie wiem, ktoś może pisał tę książkę i po prostu dotarł do takich innych informacji i to pomieszał. Ja już jestem w kontakcie ze swoim znajomym Hindusem i tutaj będziemy walczyli o to, żeby przygotować jakiś materiał, coś, jak co działa. Nie oznacza to, że mudry starochińskie, czy mudry indyjskie, czy mudry tybetańskie są złe. Nie, one mają swoje przeznaczenia. Jednakże często zdarza się tak, tak jak powiedziałem, i tutaj jest naprawdę zasób maili ogromny, Że ktoś, a pokazałaś tę mudrę, a u mnie w książce jest tak, a ja odsyłam do drugiej książki, o faktycznie to jest tak, i teraz która jest prawdziwa? Obie mudry są prawdziwe, one mają podobne działanie. Jak przejrzysz mudry, jak się zastanowisz nad tym, jak popatrzysz na mudry globalnie, czyli zobaczysz, że wiele z nich harmonizuje 90%, wiele z nich doenergetyzowuje, no bo na tym polega ta sytuacja. No są mudry ratujące życie, no to one są przeznaczone do ratowania życia. To samo mudra trzeciego oka. No ona też wpływa na trzecie oko, ale i też jej jakby nie stosujemy codziennie, żeby mieć otwarte, zamknięte, żeby mieć wglądy w przyszłość, w kroniki Akaszy, nie daj Bóg, albo w jakieś inne sytuacje. Tylko po prostu stosujemy w wybranych jakichś okolicznościach, w których to dana mudra przyniesie nam dobrostan. Reasumując, czy można mudrować, czy można medytować z mudrami? Raczej nazwałbym to transowanie. Jeżeli chcesz taką korową odmianę medytacji, oczywiście do tego służą mudra wiedzy, prana mudra i tak dalej, i tak dalej. Możesz sobie to robić, tak? Tylko że w momencie, kiedy włączasz wizualizację do tego procesu, czy jakieś inne zewnętrzności, to już nie jest sensu stricte medytacja, tylko to jest raczej medytacja dynamiczna albo hipnotyczny trans, w oparciu o autohipnozę. To tak pokrótce można to streścić. Mudrujcie bardzo często i wykorzystajcie moc swojego umysłu, czyli moc swojej wyobraźni, swojego zrelaksowania, swojego zaangażowania, przede wszystkim postanowienia i łykania przez siebie, w cudzysłowie, sugestii, żeby sprawić sobie dobrostan przez albo dzięki mudrom. Mudry to naprawdę przepotężne narzędzie. One nie czynią krzywdy, one nie są zakazane, one nie otwierają piekła, one nie robią żadnego spustoszenia w czyimś. Nikt od mudr nie umrze i tak dalej. Także są w 100% bezpieczne. I śmiem twierdzić, że mudry jako gesty, jako znaki, jako gesty energetyczne, jako pewna praktyka przynosi 99,999 stutysięcznych dobrostanu niż tego nie robi. Także naprawdę, reasumując, medytuj z mudrami, a raczej transuj z mudrami. Cały czas wizualizuj, że dana mudra do czego została przeznaczona, naprawia, leczy, energetyzuje, harmonizuje i wszystko to, co dana mudra robi. I wtedy ten proces dużo się skraca. Naprawdę, o duży zasób czasu, dużo mniej musisz poświęcić czasu na to, żeby mudrować. Ja to sprawdziłem niejednokrotnie. Mudra w połączeniu z twoim umysłem, z twoim postanowieniem, podparta wizualizacją, to jest absolutny game changer. Polecam, polecam z siły całej. A tymczasem kłaniam się nisko do samej ziemi, co złego to nie ja. To był 17. odcinek Tabletek Zmian. Słyszymy się jutro, oczywiście również w tabletkach i w piątek nie będzie tabletek i umówmy się, że w czwartek są już ostatnie tabletki zmian traktujące o mudrach, bo zaczynamy według naszej umowy kolejny cykl w tabletkach zmian, jaki opowiem jutro. Trzymajcie się ciepło i poręczy. Do usłyszenia i dobrej nocy.
Tabletki zmian. Stosuj od poniedziałku do piątku o 21:00 na kanale Mediteusz. Tabletki zmian. Na dobranoc.